Proszę Państwa, wielonienasycone kwasy omega-3. Tutaj chcę zwrócić szczególną Państwa uwagę na to, ponieważ jest to grupa związków o udokumentowanych klinicznie właściwościach immunostymulujących. Na ile może świadczyć fakt, że Narodowy Fundusz Zdrowia w przypadku żywienia klinicznego, żywienia pozajelitowego, gdy pacjent nie może się odżywiać drogą przewodu pokarmowego, jest żywiony dożylnie, w sytuacjach, gdy ten pacjent jest zagrożony niedożywieniem, zaleca się właśnie preparaty, które są wzbogacane w kwasy omega-3, ale, uwaga, pochodzące z olejów rybich, ponieważ te mają największe właściwości, najsilniejsze właściwości immunostymulujące, czyli wzmacniające system odpornościowy. Zalecane są pacjentom narażonym na infekcje, pacjentom, u których pojawiają się odleżyny. One oczywiście wpływają na szereg innych czynników. Państwo doskonale wiecie, że wpływają na procesy kognitywne, na otępienie starcze, że są z powodzeniem stosowane w zaburzeniach poznawczych u dzieci, czyli w ADHD, w zespole Aspergera itd., itd., ale również w przypadku zaburzeń nastroju. Wiecie Państwo doskonale, że kwasy omega-3 wpływają na gospodarkę lipidową, hamują procesy miażdżycowe. To, co dla nas jest bardzo ważne, łagodzą stany zapalne. Wracam do burzy cytokinowej, która najczęściej jest przyczyną tych najbardziej dramatycznych powikłań COVID-u. To jest burza cytokinowa, to jest uogólniony stan zapalny i okazuje się, że stosowanie, że wysokie stężenie tych kwasów omega-3 w diecie łagodzi stan zapalny. Stąd warto je zalecać również w innych dolegliwościach, na przykład w chorobie reumatoidalnej, ale proszę Państwa, nowotwory to również uogólniony stan zapalny. W związku z czym ta rola kwasów omega-3 jest nie do przecenienia. Podobnie w stanach zapalnych jelit, w nieswoistych chorobach jelit te substancje są bardzo cenne. Proszę Państwa, wielonienasycone kwasy omega-3 są dla zdrowia niezbędne. Ta suplementacja jest niezbędna. Oczywiście najlepiej byłoby, gdybyśmy spożywali śledzie, makrele, halibuty, łososie, sardynki, czyli ryby tłuste. Ryby tłuste, chodzi tutaj o to, że po prostu są to ryby, które gromadzą te cenne kwasy w mięśniach. W odróżnieniu choćby od dorsza, tak zwane ryby chude, które te kwasy omega-3 gromadzą w wątrobie, z której dopiero się tłoczy. W związku z czym, no oczywiście nie każdy ma możliwość spożywania dobrej jakości w odpowiedniej ilości ryb morskich. W związku z czym ta suplementacja kwasami omega-3 jest w tym przypadku jak najbardziej zasadna. Dla osób dorosłych zaleca się od grama nawet do 2 gramów na dobę, zwłaszcza w takich okresach jak teraz. Zachęcam Państwa do śledzenia w ogóle wątku kwasów omega-3, ponieważ mimo tego, że znane są oczywiście od dawna, bardzo często słyszymy o coraz to nowszych zastosowaniach i o tak naprawdę zbawiennym wpływie na różnorodne procesy zachodzące w organizmie. Probiotyki najczęściej kojarzą nam się z dolegliwościami układu pokarmowego, z biegunką czy zaparciami. Natomiast dziś wiemy już z całą pewnością, że właściwa kondycja mikrobioty jelitowej Wpływa nie tylko na funkcjonowanie przewodu pokarmowego, na procesy trawienia, wchłaniania itd., ale jest niezmiernie ważna i kluczowa dla zachowania odporności organizmu. Przewód pokarmowy zasiedla ponad 1500 różnorodnych szczepów bakterii. W zależności od tego, jaką dietę stosuje, te szczepy pojawiają się w różnych proporcjach i są one w różnej kondycji. Stąd zaobserwowano, że te osoby, które spożywają głównie pokarm wysoko przetworzony, pokarm z dużą ilością środków dodatkowych, na przykład niskiej jakości wędliny zawierające związki azotowe, tam ta mikrobiota jest w zdecydowanie gorszej kondycji, co przekłada się również na skłonność do zachorowań, do infekcji. Proszę Państwa, nie oznacza to, że stosowanie probiotyków jest bezpośrednio związane z podniesieniem odporności, ale mówię o tym dlatego, żeby zwrócić uwagę na to, w jaki sposób poszczególne składniki diety wpływają na florę jelitową. Proszę Państwa, przykładem takich zaburzeń, które się pojawiają, są biegunki i inne zaburzenia, które pojawiają się przy źle prowadzonej antybiotykoterapii. Gdy na skutek stosowania antybiotyków bez równoległego stosowania probiotyków dochodzi do poważnych zaburzeń, których odbudowanie, których naprawa często jest długotrwała i wymaga stosowania środków, które zawierają różnorodne komórki bakteryjne. Proszę Państwa, wśród różnorodnych prebiotyków, bo ich jest, mamy w tym momencie na rynku setki, warto zwrócić uwagę na takie, które zawierają pałeczki kwasu mlekowego, które zawierają bifidobacterium, niekiedy które zawierają drożdże, Saccharomyces boulardii, ale nie tylko. Te badania nad wpływem podawania różnorodnych szczepów, one trwają i wyniki są bardzo obiecujące. Przykładowo udowodniono, że niektóre szczepy drobnoustrojów są pomocne w leczeniu nawracających infekcji górnych dróg oddechowych. I w okresie przeziębieniowym, zwłaszcza w przypadku dzieci, korzystne jest przyjmowanie takich, które zawierają m.in. Streptococcus salivarius, różnorodne gatunki, różnorodne szczepy Lactobacillusa i inne. Co więcej, okazało się, że stosowanie preparatów probiotycznych o określonym składzie może poprawić nie tylko zaburzenia mikroflory, ale również zmniejszyć ryzyko atopowego zapalenia skóry, zmniejszyć nasilenie objawów astmy czy zachorowań na infekcje górnych dróg oddechowych. Proszę Państwa, zarówno atopowe zapalenie skóry, jak i astma to przecież choroby autoimmunologiczne, choroby, które są związane z niewłaściwym funkcjonowaniem układu immunologicznego. Tutaj chciałbym tylko jeszcze na zakończenie zwrócić Państwu uwagę na różnicę w nazwach probiotyki, prebiotyki i symbiotyki. O probiotykach wiemy, to są produkty, które zawierają żywe kultury bakterii, które namnażają się w określonych warunkach w organizmie. Natomiast namnażać się one będą tylko wtedy, jeżeli będą w określonym, korzystnym dla nich środowisku. A takie środowisko tworzą prebiotyki, czyli składniki pożywienia, które nie ulegają trawieniu, pobudzające wzrost lub aktywność korzystne dla organizmu bakterii obecnych w jelicie grubym. Są to najzwyczaj polisacharydy, oligosacharydy. I te prebiotyki to składniki, które występują w naturalnej diecie, dobrze zbilansowanej. Przykładem jest inulina, która najwięcej występuje bardzo powszechnie na przykład w słoneczniku bulwiastym, czyli w topinamburze, ale także w cebuli, czosnku, bananach, cykorii, szparagach, a także licznych surowcach leczniczych. I te prebiotyki, które znajdują się w surowcach leczniczych, powinny być w tego typu różnych dysbiozach czy zaburzeniach mikrobioty dostarczane. Takim klasycznym przykładem jest korzeń mniszka lekarskiego, który wspomaga odbudowę prawidłowej flory jelitowej. On oprócz tego wykazuje cały szereg różnorodnych działań, ale o tym może następnym razem. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę też na tak zwane symbiotyki, czyli preparaty, w których w składzie występują obok siebie prebiotyki i symbiotyki. Proszę Państwa, z mojej strony to wszystko. Chciałbym, żebyście Państwo zwrócili jak gdyby w podsumowaniu tego, o czym dzisiaj mówiliśmy, na to, jak kluczową rolę mają różnorodne substancje, które z jednej strony występują powszechnie w diecie i wydawałoby się, że dostarczenie tych składników nie stanowi problemu, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę różnorodne czynniki cywilizacyjne, niestety taka suplementacja bywa konieczna. Proszę Państwa, tu jeszcze dwa pytania. Jak łączyć witaminy, minerały, czy stosować zgodnie z zegarem biologicznym? Proszę Państwa, na ogół preparaty witaminowe i mineralne zaleca się po śniadaniu. Z racji tego, że oczywiście te kompleksy są różne, ale część z nich może działać pobudzająco, zwłaszcza że niektóre z tych kompleksów są dodatkowo wzbogacane na przykład żeńszeniem czy innymi składnikami. W związku z czym na ogół zaleca się ich stosowanie po posiłku, najczęściej po posiłku porannym. Czy bioflawonoidy ułatwiają wchłanianie sztucznej witaminy C? Proszę Państwa, to nie tyle jest wyraźny wpływ na wchłanianie, co raczej na jej zapobieganie, tak jak mówiliśmy o oksydoreduktazach, o różnorodnych enzymach, które powodują rozkład tej witaminy. Wychodzę z takiego założenia, że raczej ta suplementacja witaminą C powinna się opierać na preparatach naturalnych, zwłaszcza że tych preparatów naturalnych mamy na rynku sporo. Jeszcze kilka lat temu, opowiadając o witaminie C, tak naprawdę mogłem się odnieść tylko do jednego produktu, to była to acerola pozyskiwana właśnie z surowców naturalnych. Natomiast dzisiaj to portfolio jest zdecydowanie szersze. Dlatego też pozwoliłem sobie wspomnieć o tym, o witaminie C, choćby z perspektywy doświadczeń moich kolegów i moich jeszcze jakiś czas temu z aptek ogólnodostępnych, gdzie pojawiali się pacjenci, którzy na podstawie jakiejś informacji szczątkowej poszukiwali witaminy C syntetycznej w opakowaniach liczących po kilka kilogramów.
Proszek po kilka kilogramów i często ci pacjenci zaopatrywali się w witaminę C, która nie była przeznaczona do stosowania w lecznictwie, ale był to po prostu odczynnik chemiczny, kwas askorbinowy, który wykorzystuje się między innymi do określania pH wody. Ten kierunek w moim przekonaniu powoduje szereg różnych zagrożeń, stąd raczej zachęcałbym Państwa do tego, żeby szukać połączeń, które zawierają naturalną witaminę C.